Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na super haul, superpharm. Chcę Wam też opowiedzieć troszeczkę o karcie lojalnościowej, no i pokazać Wam zestawy prezentowe, które możecie kupić dla siebie, dla rodziny, dla bliskich, dla Waszego faceta, dla Waszego dziecka, dla wszystkich tak naprawdę. Także przechodzimy już do filmu. Witam wszystkich, którzy są ze mną na premierze, jestem z Wami w komentarzach, rozmawiamy na żywo i komentujemy na żywo. Będziemy oceniać każdy z tych zestawów. Mam nadzieję, że przy każdym zestawie, tak jak w przypadku kalendarzy, będziecie mi pisać, czy Wam się ten zestaw podoba, czy Wam się nie podoba, czy chciałobyście go dostać, czy chcielibyście go dostać, czy nie. No i napiszcie mi koniecznie, czy lubicie Superpharm, czy chodzicie tam na zakupy i dajcie znać, czy macie kartę lojalnościową. Co do karty, to ja sobie ją właśnie ściągnęłam na telefon i to jest karta, którą oczywiście pobieramy za darmo. Fajnie, bo wiecie, bo już nie trzeba nosić tej plastikowej karty przy sobie, jest to bardziej ekologiczne, wszystko macie w telefonie i tutaj też zbieracie punkty przy każdym zakupie, czy to kupujecie online, czy to kupujecie stacjonarnie, zbieracie punkty. Ja zawsze zbierałam wszystko na tą kartę plastikową. Jeżeli chodzi o tę kartę, to macie info o różnych promocjach właśnie w tej aplikacji, więc warto tam zaglądać, warto sprawdzać, czy jest jakaś promocja, zanim dokonacie zakupu, czy to w sklepie online, czy to w sklepie stacjonarnym. Jedna złotówka to jeden punkt na karcie lojalnościowej, to jest ważne i możecie te później pieniądze przeznaczyć na cele charytatywne, albo możecie po prostu sobie wymienić na ciekawe nagrody. I ten program działa już od dawna. Ja pamiętam, że już powiem Wam, od kiedy pamiętam Superpharm, od wtedy wymieniałam sobie właśnie punkty na różne nagrody, zawsze sobie zbierałam. Kiedyś nawet sobie zapach jeden odebrałam, bo w Superpharm macie też mnóstwo fajnych zapachów. To wiecie, tam są i dermokosmetyki, i produkty do domu, i różne kosmetyki drogeryjne, i perfumy, wszystko w bardzo dobrych cenach, także zaglądajcie. No i co? Do 22 grudnia z tą aplikacją i zarejestrowanym kontem obowiązuje Was darmowa dostawa, więc tak naprawdę nie musicie wychodzić z domu, możecie sobie wszystko zamówić online i tak naprawdę prezenty kupić sobie w sieci bez chodzenia do galerii. Powiem Wam szczerze, jak widziałam, co się działo w Czarny Piątek w galeriach, jakie były korki na mieście, ja Was nie zniechęcam, żeby iść do sklepu stacjonarnego, absolutnie nie, ale idźcie w tygodniu, Boże, ile tam było ludzi. Ja jestem fanką zakupów online, ale to jestem ja. Okej, pokażę Wam, co ja wybrałam sobie, jakie zestawy ja sobie wybrałam od Superpharm. Dostałam je wszystkie i dziękuję bardzo Superpharm za przesłanie mi tych zestawów prezentowych. Od razu Wam powiem, co kto otrzyma w tym roku, ponieważ to są zestawy wybierane pod konkretne osoby, więc to nie jest tak, że ja sobie wybrałam i będę teraz w tych pudełkach tu siedzieć i się nimi cieszyć, tylko absolutnie będę je rozdawać, wiecie, na święta. No i chcę Wam też zrobić jakieś rekomendacje i powiedzieć Wam, co się sprawdza właśnie w formie prezentów. Najpierw coś, co wybrałam albo dla siebie, albo dla bliskich. Jeszcze nie wiem, jeszcze nie zdecydowałam. I piszcie, tak jak mówiłam na premierze oraz w komentarzach, czy coś jest hitem, czy coś jest kitem waszym zdaniem. To jest taki zestaw. Linki do wszystkich zestawów znajdziecie na dole. Wszystko Wam podlinkuję, żebyście mogli sobie zobaczyć dokładne ceny. Wszystko jest w bardzo korzystnych cenach i bardzo dużo zestawów ma też albo fajne pudełka, ogólnie wszystko możecie już zapakować kokardą i dać na prezent, albo mają też fajne kosmetyczki, co jest naprawdę super, bo kosmetyczek nigdy za wiele, one się do wszystkiego przydają i pamiętajcie o tym, że kosmetyczki możecie wykorzystywać nie tylko na kosmetyki, możemy w nich przechowywać wasze artykuły piśmiennicze, różne rzeczy segregować w łazience. Możecie segregować też w szafie, w tych większych kosmetyczkach różne rzeczy. Także pamiętajcie, że kosmetyczki są wielofunkcyjne, przynajmniej jedną trzeba trzymać w swojej torebce lub w plecaku. Dobra, pierwszy zestaw to jest marka Lancome i to jest zestaw Hypnose. I to jest zestaw maskara plus te mniejsze maskary w różnych wersjach, co jest bardzo, bardzo fajne, że możemy sobie tutaj różne maskary przetestować i zadecydować, która jest naszą ulubioną. Pokażę Wam, jak wyglądają, żebyście w razie, gdy będziecie zamawiać na prezent, żebyście wiedzieli, jak to wygląda i co dostajecie w tym zestawie. Więc dostajecie pełnowymiarową maskarę Hypnose. Wiem, że są tu fanki tej maskary, ja sama mam jedną tutaj w mojej toaletce i ta podstawowa wygląda tak, taka tradycyjna szczoteczka i ona też ma różne wersje z edycji limitowanych, różne wersje szczoteczek, więc na przykład Hypnose Drama, też bardzo znany tusz, wygląda tak. Ja kiedyś właśnie tego używałam, czyli to jest ten z wielką szczotką. Ten z Hypnose Doll Eyes. Ja cały czas się wzdragam przed mówieniem Hypnose, bo to jest Hypnose po francusku. To jest Doll Eyes, też go kiedyś używałam, no ale mówię po angielsku, Hypnose. I mamy też szczoteczkę silikonową Volume à Porter. Tej nie używałam, więc chętnie przetestuję. Więc możecie sobie lub komuś bliskiemu kupić taki zestaw, albo kupić jeden i rozdać waszym przyjaciółkom, zrobić takie małe prezenciki i właśnie przetestować te maskary. Ale szczerze mówiąc, zamówcie to dla siebie. Kolejna rzecz to zestaw Yves Saint Laurent Get the Curl Power. I to jest zestaw tusz plus pomadka. I tutaj w gratisie dostajecie właśnie miniaturową taką pomadkę różowiutką. Już Wam pokazuję, jak to wygląda, żebyście wiedzieli też, co dostajecie w takim zestawie. On jest przepięknie zapakowany w ten sposób. Więc macie po pierwsze ten tusz, który wygląda bardzo luksusowo. W ogóle Wam powiem, że jak idę do Superpharm i te wszystkie zestawy tam oglądałam i też na stronie, to mi się to trochę kojarzy z tymi zestawami z lotniska. Jak dostajecie na lotnisku takie różne zestawy, gdzie są różne gratisy, takie wiecie, fajne, małe jakieś próbki, nie takie małe właśnie, zaraz zobaczycie. Takie bardzo luksusowe, to właśnie w Superpharm takie rzeczy znajdziecie. Po pierwsze, ten tusz wygląda tak, jeszcze go nie używałam. Super ta szczoteczka się wydaje. To jest szczoteczka podkręcająca, a do tego jest pomadka, taka różowiutka, proszę bardzo. Więc myślę, że bardzo fajny pomysł na prezent, nawet dla chłopaków. Mówię tutaj, żebyście swoim dziewczynom zamówili. Zawsze fajniej dostać dwa kosmetyki zamiast jednego. Kolejny prezent jest dla mojego taty. Jest to zestaw Azzaro Chrome. I to jest, słuchajcie, bardzo fajna puszka. To jest tak super! Tutaj można trzymać różne kosmetyki, perfumy. Można w tym przechowywać, można to trzymać w szafie, można to trzymać, słuchajcie, na toaletce to wygląda przepięknie lub nawet w łazience. Jest wspaniale ta puszka tutaj zrobiona i tak zabezpieczona takimi klipsikami. Fajna sprawa, naprawdę fajna. I w środku wygląda to kosmicznie, to po prostu wygląda kosmicznie, ten zestaw, zobaczcie.
Czy to nie prezentuje się pięknie? Czy waszym zdaniem to jest hit, czy to jest kit? Moim zdaniem to jest totalny hit. Zapach jest niesamowity, jest bardzo świeży i męski. Tutaj mamy oczywiście dezodorant i perfumy. Także perfumy to jest Eau de Toilette 50 ml, więc myślę, że bardzo fajny pomysł na prezent już świąteczno-mikołajkowy. Super sprawa. Super, super, super. Z tego jestem bardzo zadowolona, że to zamówiłam. Kolejny zestaw, nie ukrywam, że zamówiłam dla siebie, to jest zestaw z Nuxe. To jest, słuchajcie, świeczka Creme Protegé's Boost, to jest żel krem multicorrection. Jeszcze tego nie używałam. Używam natomiast tego olejku, mam tutaj opakowanie i jestem zakochana, codziennie używam. Od poprzedniego filmu zaczęłam go używać i przepadłam, uwielbiam ten olejek. I jest też taki olejek pod prysznic, także duży zestaw z Nuxa. Mamy tutaj pełne produkty, no i też jest przepięknie zapakowany, więc myślę, że fajny pomysł na prezent dla każdej kobiety. To jest, nie ukrywam, to jest dla mnie po prostu. Żeby nie było, że wszystko jest dla mnie, mam tutaj coś dla mojej kochanej teściowej, która jest fanką marki Nivea. Ja już wam to mówiłam i nie wiem, czy wy się śmiejecie, że to ja jestem fanką marki Nivea. Oczywiście lubię te kosmetyki, ale moja teściowa jest prawdziwą fanką, fanatyczką wręcz tej marki. Uważa, że to jest najlepsza marka na świecie. I myślę, że wiele osób takich znacie w waszej rodzinie, które kochają wręcz tę markę, bo to jest marka bardzo z wielką tradycją. I słuchajcie, taka piękna puszka, zobaczcie, jak cudowne są tutaj te obrazki, wszystko jest retro, jak wyglądały kiedyś reklamy kremu i produktów Nivea, cudowne po prostu, taką puszkę warto mieć, to jest taki prawdziwy retro smaczek, no i właśnie do przechowywania różnych waszych skarbów. I pokażę wam, co w tym zestawie można znaleźć. Zobaczcie, tak wygląda w środku, także myślę, że fantastyczna sprawa pod choinkę i nie tylko. Pomadka, żel pod prysznic, mamy też mleczko do ciała odżywcze, dezodorant i to mały kremik. Także super, super zestaw. Dajcie znać, czy dla Was to jest hit, czy to jest kit. Moim zdaniem, no, moja teściowa się na pewno ucieszy, będzie zachwycona, jak to dostanie. I mam nadzieję, że Gabi, nie oglądasz tego filmu. Kolejna rzecz jest dla taty. Dermika 100% for men. Tak wygląda zestaw. Różne zestawy Dermiki znajdziecie. I mamy tutaj krem przeciw zmarszczkom i bruzdom na dzień i na noc. To jest 50+, więc dla facetów dojrzałych. I przywracający komfort balsam po goleniu. Mój tata musi mieć napisane dokładnie na opakowaniu, co to jest, do czego, dlatego ja mu dałam mnóstwo kosmetyków, wiecie, i z kalendarzy i tak dalej, i narzeka, że nie wie, co do czego służy i wiecie, i zbyt niektóre są kosmetyki skomplikowane, jakieś serum, coś. A tutaj mamy napisane krem i balsam po goleniu, wszystko wiadomo. I zobaczcie, przepięknie, elegancko zapakowane. Myślę, że tata się na pewno ucieszy. Więc super pomysł na prezent dla faceta, dla waszego taty, dla jakiegoś faceta z waszej rodziny. Kolejny zestaw jest dla mojego szwagra. Mój szwagier nie ogląda moich filmów, więc tym bardziej się cieszę. Jest to zestaw Barber.
Tołpa, mała wielka pielęgnacja. Moja siostra jest ogromną fanką marki Tołpa i swojego faceta też do tej marki przekonuje. Więc jest tu krem do brody, coś dla brodaczy, dla facetów, którzy tą brodę mają. Broda jest bardzo modna i myślę, że no, ja ciągle widzę facetów na ulicy, którzy mają brodę, tylko brodę trzeba ogarniać. Ci, którzy chodzą do barbera, to wiedzą, więc taka seria dla, wiecie, barber, dla facetów z brodami powstała. Balsam, żel do twarzy z zarostem i brodą, do skóry wrażliwej, alergicznej z zarostem i brodą i żel do mycia twarzy. Z żelem do mycia twarzy to wiecie, jak to jest z facetami. Oni używają jednego żelu do wszystkiego, 10 w jednym, już wiemy, o co chodzi. <laughs> Ale myślę, że to jest fajny zestaw dla faceta właśnie. Co? Prawda, prawda, nie podsłuchuj. Wszyscy, wszyscy, ty też nie używasz żelu do mycia twarzy. On teraz kłamie, on teraz podsłuchuje po prostu, cicho tam. To nie, i tak nie ty to dostaniesz. Michael to dostanie, także Michael, dostaniesz taki oto zestaw i tak nie oglądasz, więc moja siostra ogląda, ale nic mu nie mów. Kolejny zestaw jest dla dziecka i nie ukrywam, dla mojego dziecka. Zestaw Klorane, były też zestawy właśnie dla dzieci i to jest Klorane Bebe. Delikatny żel oczyszczający 200 ml i krem odżywczy z Cold Cream. I ten Cold Cream jest bardzo fajny, jak chodzicie na spacery zimą, więc to jest super sprawa, że można taniej kupić taki zestaw. No to wiadomo, do mycia, do kąpieli. Myślę, że dziś to już przetestujemy, bo mamy jakiś żel, już nie pamiętam który strasznie jest wysuszający. Więc przetestujemy sobie ten zestaw i w ogóle piękne, ekologiczne opakowanie. Bardzo mi się podoba to opakowanie, że właśnie tak jest zapakowane, więc jak wiecie, że jak idziecie do kogoś na święta, ktoś ma małe dziecko, spokojnie możecie taki zestaw kupić. Hit czy kit? Napiszcie na dole. I przechodzimy już do pielęgnacji, do takich zestawów typowo świątecznych, właśnie to co Wam mówiłam, te wszystkie kosmetyczki i pudełka. Vichy ma kilka bardzo fajnych zestawów w Superpharm. Poszukajcie na półkach. Zobaczcie, taki zestaw na przykład podaruję albo mamie, albo mojej teściowej. Jest to pielęgnacja do skóry dojrzałej. Neovadiol Rose Platinum, różany krem wzmacniająco rewitalizujący. Mamy tutaj kompleks uzupełniający na noc i mamy tutaj codzienny booster nawilżająco wzmacniający, czyli takie coś jak serum. Taki duży zestaw. Puszka też jest fantastyczna z Vichy, taka srebrna. Też można na wiele sposobów później wykorzystać. Kolejny zestaw jest znowu dla faceta. Myślę, że każdy facet się goli, większość przynajmniej. I mamy tutaj taką prostą, męską kosmetyczkę. A w tej kosmetyczce już Wam pokazuję, co jest zawartością. Muszę rozerwać. Zrobimy mały unboxing. Mamy tutaj żel do golenia, mamy tutaj maszynkę i mamy tutaj jeszcze zapasowe ostrze, także wiecie, możecie zrobić taki prezent tacie, dziadkowi, wujkowi, swojemu facetowi, każdemu facetowi tak naprawdę. Wiecie co, faceci bardzo lubią prezenty bardzo praktyczne. Kolejna rzecz, To taki zestaw z Vichy, też z kosmetyczką, więc jak widzieliście, tamta była damska, tutaj mamy męską wersję i mamy dwa produkty tutaj. Przeciwzmarszczkowy krem wzmacniający z kwasem hialuronowym oraz żel pod prysznic do ciała i włosów. Znowu mamy tu produkt 2 w 1, faceci muszą mieć wszystko 2 w 1 albo 10 w 1. Tutaj mamy taką kosmetyczkę. Znowu muszę tu zerwać otwarcie, żeby Wam to pokazać, jak to wygląda w środku. Jakiej wielkości są te kosmetyki. Jest to tak opakowane, taki krem, taki żel duży. Więc spoko, super pomysł na prezent, super. I dla faceta, i w kolorach męskich, więc żaden facet nie będzie się wstydził, jak coś takiego wyciągnie i dostanie. Kolejny, jeszcze raz męski zestaw. Tutaj też dla szwagra, szwagier się ucieszy. Jego ukochana marka to Palmolive. <laughs> Kasia się pewnie teraz śmieje, jak ogląda, ale faceci tak mają, jak oni sobie po prostu, wiecie, napiszcie mi, czy wasi faceci tak mają, albo wasi ojcowie, czy bracia, że, albo jak chłopaki mnie oglądają, to napiszcie, czy macie taką swoją ulubioną markę, której się trzymacie. Więc z facetem mojej siostry jest tak, że on lubi markę Palmolive, ponieważ, uwaga, tam tararam, ponieważ się pieni. Ja nie nabijam się tutaj, bo wiecie, każdy facet ma jakieś inne swoje przyzwyczajenia. Mój Darek też ma swoje. Także tak, tutaj jest taki zestaw piękny Palmolive, tutaj jest dezodorant i różne rzeczy do kąpieli oraz szampon, także w pięknej kosmetyczce. To jest chyba najładniejsza ze wszystkich z taką rączką. To jest podróżna taka wersja, także tutaj też można sobie różne rzeczy przechowywać. Na koniec coś słodkiego, czego nie oddam nikomu, to Lindor. Nie dam ci, Kasiu, zjem sama. Nie no, żartuję, może się podzielę trochę z siostrą. <laughs> Jak będę jej wysyłać paczkę, to dorzucę jej Lindor. Czy to jest wszystko? To nie jest wszystko. To nie jest wszystko, kochani. Mam tu jeszcze kilka rzeczy, ale już zaraz kończymy. Jak tam na premierze jesteście, jeszcze oceniacie? Jak tam zawartość, jak tam mój haul. I mam wam jeszcze 4 zestawy do pokazania. Tak się złożyło, że tutaj mam dużo męskich, ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Z Nuxe, z tej firmy, którą wam pokazywałam na początku, mam taki zestaw Ultraman. Tutaj jest krem nawilżający w tym zestawie. Mamy tutaj dezodorant i mamy żel pod prysznic, także też bardzo ładny i bardzo elegancki zestaw dla każdego faceta. Myślę, że każdy facet się ucieszy. Nuxe to jest bardzo prestiżowa, bardzo dobra marka. Tutaj jest Old Spice'a dla takich facetów, dla tradycjonalistów, więc to będzie pewnie dla mojego taty też. Mój tata po prostu w tym roku będzie tak obdarowany, jeszcze nigdy nie było tylu męskich zestawów. Słuchajcie, co teraz? Faceci mają taki wybór praktycznie jak kobiety, prawie że w tym roku, więc super. Old Spice i to jest ta wersja The Legend, to jest taki zapach bardzo, ja go znam, słuchajcie, to jest taki zapach bardzo, bardzo czuć takie przyprawy, trochę orientalne, ale czuć tą nutę takiego tradycyjnego Old Spice'a. Zaraz powącham. Tak, tutaj jest trochę jak taki, jak kiedyś były takie tradycyjne wody kolońskie, to to tak pachnie i troszkę taka nuta przypraw. I tutaj mamy Aftershave Lotion, oczywiście faceci starszej daty uwielbiają po goleniu.
Aftershave. Mamy dezodorant, mamy tutaj żel pod prysznic i mamy coś jeszcze małego, shower gel and shampoo. I wszystko jest w takiej pięknej kosmetyczce dla prawie że marynarza. Także bardzo męski zestaw dla takiego faceta, który lubi Old Spice. Dajcie znać, czy w ogóle w waszych domach Old Spice gościł na półkach, jak pamiętacie z dawnych czasów czy z obecnych. Old Spice to jest taka tradycyjna marka. Marka Avène przygotowała takie piękne zestawy i widziałam ich kilka. Te tuby można wykorzystać, słuchajcie, na przykład do przechowywania pędzli. To będzie świetny sposób na przechowywanie pędzli, nie będą Wam się pędzle kurzyć. To jest idealna wielkość, zobaczcie, na pędzle, także to jest dwa w jednym absolutnie. Bardzo fajna tekturka, taka grubsza, super sprawa. I mamy tutaj krem nawilżający Aquagel oraz mamy krem pod oczy. Także taki zestawik pielęgnacyjny dla kogoś lub dla siebie, zobaczcie, jak to wygląda. Tak się otwiera i mamy w środku te dwa kosmetyki. O, a tutaj mamy fantastyczne opakowanie właśnie na pędzle. I słuchajcie, możecie sobie to zamknąć i sprawi to, że wasze pędzle nie będą się kurzyć. Moje się niestety kurzą, bo są na wierzchu, ale można właśnie je zamknąć i tutaj pędzle przechowywać, możecie sobie to ozdobić. Także myślę, że fajnie sobie te opakowania wykorzystać później i nie wyrzucać absolutnie, absolutnie nie wyrzucajcie takich rzeczy, one są zbyt ładne te pudełka. Moja mama mnie tego nauczyła, że te pudełka są tak ładne, po co kupować gotowe pojemniki, jak naprawdę można właśnie z tych zestawów prezentowych sobie to wykorzystać. Także popatrzcie na święta, co tam będzie, wiecie, rozpakowywane i na pewno Wam się uda jakieś pudełeczko dla siebie uszczknąć. Także taki zestaw jest z Avène. I na koniec pokażę Wam jeszcze jeden zestaw z Vichy. Jest to też zestaw dla osób z cerą dojrzałą. Ekskluzywny zestaw z mini produktami w prezencie. Tutaj podstawowym tym kremem jest Liftactive Collagen Specialist z peptydami i witaminą C do cery dojrzałej, a w gratisie mamy dwa produkty i mamy tutaj tak, serum 10 odmładzające skórę oraz codzienny booster nawilżająco wzmacniający, czyli to, co było w tamtym zestawie. Vichy przygotowało właśnie takie fajne puszki, ta jest czerwona, tamta była srebrna, można tu różne rzeczy przechować, tak jak mówiłam. Kochani, mam nadzieję, że ten przegląd Wam się podobał, że coś tutaj, wiecie, przylukaliście, zapamiętaliście, co można kupić w Superpharm właśnie na prezent. Pamiętajcie, że jest trochę zapachów przecenionych, są zestawy zapachów, jest mnóstwo pielęgnacji i jak widzieliście, są zestawy zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn i dla dzieci, więc myślę, że w każdym przedziale cenowym i w każdym przedziale wiekowym znajdziecie coś w Superpharm, więc korzystajcie koniecznie z aplikacji. Pamiętajcie, że z aplikacją macie darmową wysyłkę, więc nawet nie musicie <laughs> wychodzić z domu, ale jeżeli już się udacie do Superpharm, to na pewno znajdziecie coś na miejscu, na pewno znajdziecie jeszcze więcej promocji i różnych przecen i fajnych zestawów, gdzie na przykład płacicie tylko za jeden krem, a resztę macie w gratisie, różne miniaturki, no i przede wszystkim te fajne kosmetyczki i pudełka, także myślę, że warto zajrzeć. Mam nadzieję, że mój film Wam się podobał, że się przydał. Dajcie mi kciuki do góry, jeżeli lubicie takie filmy i takie przeglądy i haule. Dziękuję marce Superpharm za przesłanie mi tych zestawów, jestem po prostu zaopatrzona w tym roku, dzięki Wam. No i to tyle. Widzimy się już w kolejnym filmie. Dziękuję Wam też serdecznie za premierę, dzięki, że byliście, dziękuję za Wasze wszystkie komentarze. Pamiętajcie o kciuku do góry, jeżeli teraz jesteście na premierze, dajcie mi kciuka do góry, będzie mi bardzo miło. Dzięki temu moje filmy są bardziej widoczne dla innych i ja będę bardzo, bardzo wdzięczna Wam.
Kochani, żegnam się i widzimy się w kolejnym. Buziaki. Pa, pa!